Dzień dobry, witam Cię serdecznie. Z tej strony Edyta Wójcik, konsultant Feng Shui.
Dzisiaj temat, który myślę dotyczy każdego z nas, ponieważ lubimy otaczać się różnymi przedmiotami, lubimy, lubimy dekorować nasze wnętrza, lubimy również zawieszać na ścianach malarstwo, fotografie. Są one bardzo ważną częścią naszej przestrzeni. Natomiast niestety nie zawsze służą nam, nie zawsze są właśnie takim źródłem dobrej, pozytywnej dla nas energii, która nas wspiera. I nie, da, nie zawsze są one dobre dla nas z perspektywy energii i właśnie Feng Shui. Wiemy, że każdy przedmiot ma swoistą energetykę, ma swoje pole elektromagnetyczne. Wiemy również, że właśnie każdy przedmiot, każdy symbol, którym się otaczamy, czy to będzie fotografia, czy to będzie jakiś piękny obraz, czy to będzie jakaś figurka, jakaś postać, wszystko to ma swoisty charakter energetyczny. Dlatego bardzo ważne jest właśnie, abyśmy wybierali te przedmioty bardzo mądrze. Grafika i malarstwo, fotografie mogą bezpośrednio wpłynąć na energię środowiska, w którym przebywamy. I kochani, tutaj podam kilka takich przykładów, których należy unikać tak naprawdę, dlatego że my nieświadomie czasami wybieramy właśnie elementy do naszego domu, czy właśnie elementy wyposażenia wnętrz związane właśnie ze sztuką, z fotografią. Czasami robimy to po prostu jakby zachęceni chwilą. Nie są to takie czasami świadome wybory, dlatego dobrze jest wiedzieć, czego po prostu unikać właśnie w tych naszych przestrzeniach z punktu widzenia energetyki. Oczywiście zakładając to, że każdy z nas pragnie, aby ta przestrzeń nas, nas wspierała, aby ta przestrzeń nas budowała i abyśmy właśnie mogli w tych przestrzeniach budować dobre relacje, czuć się dobrze i być zdrowi. Czego unikać? Po pierwsze, unikamy zdjęć groźnych, dużych zwierząt, jakichś potężnych właśnie obrazów czy dużych fotografii, ponieważ na przykład oczywiście mogą to być jakieś lwy, tygrysy, z takimi po prostu wyszczerzonymi zębami. Tego typu zdjęcia wyglądają agresywnie i kreują w przestrzeni brak poczucia bezpieczeństwa, kreują niepokój, kreują pewnego rodzaju taki stan zagrożenia, w którym nasze ciało nie może wypocząć, nie może się zrelaksować. Bardzo często właśnie widzę tego typu um, rysunki, obrazy, czy to nawet z kreskówek, ale właśnie w dziecięcych pokojach. Jest to naprawdę duży błąd, dlatego że dziecko nie może spokojnie spać, nie może wypocząć, to ciało nie może się zrelaksować i w pełni właśnie zregenerować w czasie snu. Następną rzeczą, którą, której powinniśmy unikać, to właśnie zawieszanie abstrakcyjnych portretów w swoim domu. I tutaj e, ja nie jestem oczywiście przeciwnikiem, aby właśnie takich abstrakcji nie wieszać. Ja bardzo lubię sztukę i uważam, że jest to no, wspaniała możliwość i to jest cudownie, że możemy właśnie otaczać się pięknymi przedmiotami. Natomiast trzeba pamiętać, że dom to nie galeria. I tutaj zbyt duża ilość właśnie sztuki w domu, takiej szczególnie abstrakcyjnej, czyli na przykład twarzy, która ma, nie wiem, dwa odbicia, która na przykład jest przecięta na pół. Właśnie tego typu sztuka, tego typu abstrakcyjne obrazy właśnie mogą wytwarzać niestabilną energię wokół nas, prowadzić do huśtawek emocjonalnych. Zbyt duża ilość takiej sztuki abstrakcyjnej w domu, szczególnie jeśli chodzi o takie miejsca jak sypialnia, właśnie czy, nie wiem, biura, miejsca, w których po prostu przebywamy dużą ilość czasu, może wytwarzać taką niestabilną energię wokół nas i prowadzić do huśtawek emocjonalnych, zaburzeń różnego rodzaju, stanów psychicznych oraz pogorszenia stanu zdrowia właśnie mieszkańców, którzy przebywając właśnie w, w tym, w tym środowisku. Następną rzeczą, której powinniśmy unikać, to jest sztuka, obrazy, fotografie, które budzą emocje strachu, lęku, niepokoju, takie właśnie jak sceny z wojen, sceny właśnie z kryminałów. W nas po prostu mogą budzić pewnego rodzaju tendencje do wypadków, urazów. I jeśli osoba jest w obecności właśnie tego typu rysunków, czy, czy właśnie plakatów, czy fotografii długi czas, na przykład śpi lub właśnie przebywa, czy pracuje w takim środowisku, może to powodować właśnie występowanie nieszczęśliwych wypadków oraz uszkodzeń ciała. Również chcę zwrócić uwagę tutaj na sztukę, która przedstawia tylko tak jakby częściowo ciało, czyli na przykład będzie to korpus bez rąk, bez nóg, może to być również tylko jakaś, tylko jakaś część ciała, jedna ręka, jedna noga.
Tego typu sztuka y, oczywiście jest piękna i wymowna, natomiast no, powiedziałabym, nie nadaje się właśnie do tych wnętrz, w których my przebywamy dużą ilość czasu. Następnym właśnie takim elementem, którego powinniśmy dobrze jest unikać, jest to taka kategoria rysunków czy fotografii, które są smutne, depresyjne lub właśnie takie psychologiczne malarstwo i sztuka, które mają właśnie, pokazują takie właśnie jakieś negatywne emocje, wydarzenia, smutek albo łzy. No, są one takim artystycznym elementem, tak? I na pewno no, mogą to być drogie, drogie przedmioty, natomiast nie nadają się właśnie do wnętrz domu, bo słuchajcie, chcę zwrócić uwagę tutaj na, na jedną rzecz. Wielu artystów, którzy właśnie wykonują tego typu przedmioty, tą sztukę, tak, tworzą, bardzo często są właśnie w stanach depresyjnych, takich trudnych emocjonalnie momentach i przechodzą różnego rodzaju problemy właśnie takie psychiczne. Ich sztuka właśnie jest droga i piękna i sławna, ale nie nadaje się właśnie do tego, aby być w takim bliższym, w bliższym środowisku, w którym właśnie przebywa się długi okres czasu. Może to powodować właśnie wpływ tego typu emocji na nas, jakby przeniesienie tej energii. I no, jeśli mamy taką sztukę, to najlepiej jest albo ustawić ją tam, gdzie nie przebywamy tak dużo, czyli w tych, w tych miejscach, w tych pokojach, czy w tych przestrzeniach, w których no, nie przebywamy jakoś bardzo dużo, albo przynajmniej właśnie trzymać ją z daleka od naszej sypialni, czyli od tego miejsca, gdzie nasze ciało po prostu odpoczywa i potrzebuje właśnie tej, tej przestrzeni do regeneracji. Następną taką grupą przedmiotów, na które dobrze jest tutaj zwrócić uwagę i wybierać te przedmioty, tą sztukę, czy nawet meble, powiedziałabym, są to przedmioty z drugiej ręki. I tutaj um, odziedziczenie lub dostawanie tego typu przedmiotów jest super, to są, to jest, to są fajne momenty, kiedy właśnie dostajemy jakiś wartościowy przedmiot. W tym przypadku trzeba no, właśnie zwrócić dużą uwagę na to, skąd te przedmioty pochodzą. Na przykład jeżeli są to jakieś religijne symbole czy, czy inne przedmioty właśnie z drugiej ręki, należy je oczyścić, sprawdzić po prostu, jaką mają energetykę, jaką mają właśnie dynamikę energii, no albo samemu właśnie je oczyścić, czy to właśnie palo santo, czy właśnie wodą święconą, czy właśnie udać się do odpowiedniej osoby, do specjalisty, który właśnie tym się zajmie, oczyści te przedmioty i też stwierdzi, czy właśnie te przedmioty nadają się dalej do użytku, tak. Tutaj jest bardzo ważna sprawa, ponieważ no, my przywozimy różne pamiątki z różnych miejsc i no, tutaj ważne jest, żeby, żeby wiedzieć, jaką energetykę dokładnie mają te przedmioty. Następną taką grupą przedmiotów są to przedmioty o takim charakterze bardzo ciemnych kolorów, czy to obrazy, czy, czy fotografie właśnie, które mają taki nasycony element ciemnych, ciemnych kolorów. Oczywiście w małym nasileniu nie stanowi to żadnego zagrożenia, natomiast jeśli są to duże, duże przedmioty, duża sztuka, jeszcze jakoś bardzo ekspresyjna, będzie nam to wnosiło w naszą przestrzeń silny ładunek energii yin i może wprowadzić właśnie dysharmonię pomiędzy energią yin i yang w Twoim domu. Ciemne kolory dają również wrażenie ciężaru i mogą sprawiać, że będziemy czuć się depresyjnie i będzie brakowało nam motywacji. Kolejnym bardzo ważnym tutaj tematem jest unikanie zdjęć zwierząt, które są w konflikcie z Twoim znakiem zodiaku. No, każdy z nas na pewno sprawdzał sobie, jeśli nie, to dobrze byłoby, abyś wiedział, wiedziała właśnie, jakim jesteś znakiem zodiaku właśnie w tej chińskiej astrologii. I tutaj podam kilka takich przykładów. Ja jako, ja jako szczur jestem, jestem szczurem. Ważne jest, żeby w mojej przestrzeni, dla mojej energetyki, dla mojego rozwoju, dla mojej motywacji, dla mojego szczęścia, ważne jest, żeby w mojej przestrzeni nie było za dużo rysunków, obrazów, figurek konia. Dlatego, że koń jest moim przeciwnikiem, jest moim um, kontrzwierzęciem. Jeśli spojrzymy właśnie na, na kompas, na koło, właśnie ten kompas astrologii chińskiej w kontekście zwierząt, zobaczymy, że koń i szczur leżą po przeciwnych biegunach, czyli różnica pomiędzy ich położeniem jest sto osiemdziesiąt stopni i tutaj będzie to dotyczyło właśnie wszystkich zwierząt. Kolejne przykłady to wół i koza. Kolejny przykład to małpa i tygrys, kogut i zając, pies i smok, świnia i wąż. Oczywiście, jeśli będzie jeden, dwa, nawet trzy jakieś mniejsze obrazy wokół nas z, przeciw, z przeciwnym nam znakiem, nie będzie to stanowiło dużego problemu. Niemniej jednak, jeśli lubimy kolekcję, to dobrze jest sprawdzić, czy przypadkiem ten koń, którego tak bardzo lubimy, nie jest naszym przeciwnikiem. Myślę, że dobrze jest również wiedzieć o tym, że jeżeli właśnie mm, zawieszamy y, na ścianie obrazy z zachodem słońca, symbolizują one pewnego rodzaju zakończenie. No i wyobraźmy sobie, że chcemy otworzyć nowy biznes i zawieszamy w kierunku sukcesu właśnie taki piękny obraz z zachodem słońca. Będzie on symbolizował właśnie pewnego rodzaju zakończenie lub koniec podróży. I sam zachód słońca jest piękny, ale właśnie niestety nie symbolizuje i nie generuje świeżej, nowej energii. Zamiast tego, zamiast właśnie obrazów z zachodami słońca, lepiej będzie, jeśli w naszych przestrzeniach będziemy umieszczali obrazy ze wschodem słońca. Wschód słońca jest symbolem nowego dnia, nowego narodzenia, rozpoczęcia czegoś nowego w naszym życiu. I już ostatnim elementem, który, o którym chciałabym wspomnieć, którego myślę, myślę, że ważne jest to, żeby wiedzieć, że kochani, co jakiś czas powinniśmy właśnie odświeżać nasze środowisko, ponieważ ono tak naprawdę no, pokazuje to, kim jesteśmy. Powinniśmy co jakiś czas pomalować nasze wnętrze, powinniśmy spojrzeć na właśnie tą, to otaczające nas zdjęcia, fotografie, tą sztukę mniej lub bardziej kosztowną, tak, która nas otacza, i zobaczyć, czy to wszystko jest odzwierciedleniem tego, kim jesteśmy na dzień dzisiejszy. Jakie są nasze plany, nasze marzenia, nasze cele. I jeśli dawno nie robiliśmy właśnie takiego odświeżenia, to myślę, że dobrze jest popatrzeć właśnie na te swoje ściany i przyjrzeć się, tak? Czy to, co wokół siebie mam, czy te wszystkie przedmioty, czy one mnie motywują, czy one mnie inspirują, czy one są dobrą energią dla mnie, czy te kolory, które wokół siebie mam, Czy one mnie wspierają, czy są właśnie taką energetyczną baterią dla mnie, która po prostu daje mi kopniaka i wspiera mnie, a z drugiej strony pozwala mi odpocząć, zregenerować się na przykład w mojej sypialni, tak? Jak wygląda właśnie to miejsce. Myślę, że jest to bardzo, bardzo ważne, abyśmy otaczali się właśnie tym, co nas wspiera i inspiruje, bo przecież każdy z nas pragnie, aby wokół nas była właśnie ta pozytywna energia po to, aby zwiększyć szanse na swój sukces i szczęście. No i właśnie y, zapytajmy się siebie, czy to, czym się otaczamy, nas wspiera i odzwierciedla to, kim jesteśmy. A ja już na dzień dzisiejszy serdecznie y, dziękuję. Jestem wdzięczna za Twój czas, za uwagę. Jestem bardzo też ciekawa, co myślisz, jakie są Twoje myśli właśnie w tym temacie i zapraszam Cię do komentowania i oczywiście do subskrybowania, do polajkowania tego filmu i oczywiście zapraszam Cię na kolejne moje nagrania.